Ścieżki pamięci pozostały tylko kamienie. To nowa wystawa w Muzeum Okręgowym w Sieradzu. Tytuł nawiązuje do losu, jaki spotkał Żydów. Dziś pozostały po nich jedynie macewy, czyli kamienie nagrobne. Fotografie pokazują cmentarze żydowskie, które w wielu miastach województwa łódzkiego zarastają chwastami.
Ta cała wystawa jak gdyby jest przyczynkiem do tego, żeby zastanowić, zadumać się nad tym, że przecież społeczność żydowska to była do 1/3 społeczności miast, miasteczek polskich, że to byli konkretni obywatele, którzy wpływali na rozwój tego miasta i nagle, prawda, zawierucha wojenna ich zmiotła.
Łódź, Piotrków, Aleksandrów, Łask, Zduńska Wola, Sieradz. We wszystkich tych miastach są cmentarze żydowskie. Często jednak pozostało z nich niewiele. Wystawa Ścieżki Pamięci pozostały tylko kamienie pokazuje, jak wyglądają te cmentarze. Wszystkie fotografie pokazują opuszczone i zapomniane miejsca. Macewy, z których nikt już nie odczyta nazwisk, powoli rozpadają się. Po cmentarzu w Sieradzu pozostały dwie fotografie z początku wojny.
W geodezji funkcjonuje to pod nazwą nieużytek, więc to trzeba zmienić, prawda, że to też musi być miejsce pamięci o tych obywatelach Sieradza, którzy tu mieszkali wspólnie z Polakami i którzy wnieśli określony wkład w rozwój tego miasta.
Ekspozycję w Muzeum Okręgowym w Sieradzu uzupełniają macewy uratowane z tzw. schodów hańby. Przetłumaczone zostały napisy z czterech nagrobków. Wśród nich jest płyta nagrobna Rywki Fajans, zmarłej w 1844 roku. To była pierwsza żydowska rodzina, która zamieszkała w kamienicy przy sieradzkim rynku, mimo że było to wówczas zakazane.
Rodzina Fajansów, do której mamy sentyment, ponieważ ten potomek tej rodziny był sławnym litografem warszawskim, który wydawał postacie, portrety znakomitych Polaków z historii kraju Polski.
Wystawa przygotowana przez Łódzki Dom Kultury i Sieradzkie Muzeum przypomina nie tylko cmentarze, ale przede wszystkim ludzi. To im należy się pamięć i szacunek. Dlatego wśród fotografii znalazł się projekt lapidarium, które miałoby stanąć na żydowskim cmentarzu w Sieradzu. Fotografie i macewy można oglądać do 26 lutego.